Jest, słuchajcie, mam pierwszą rybkę jakąś. O, jest, zobaczcie. Jest, słuchajcie, ryba. Jest. O kurde. Co to jest? Dobra ryba, słuchajcie. Jest, słuchajcie, kolejny. Sieci. O, dobra ryba, słuchajcie. Pociągnął pięknie. O kurde. Okonie pod rząd praktycznie. Co jest? Aj, jeszcze mi się plącze. <laughs> Ach, trudno. Mogę to wybaczyć. Siemaneczko, witam na kanale Koniu Fishing. Dzisiaj taki szybciutki wypad na okonia po pracy. Spróbujemy z ultralightem dorwać jakiegoś pasiaczka, a dokładnie dzisiaj casting BFS, więc ja nie będę przedłużał. Jeśli macie ochotę mi potowarzyszyć w dzisiejszym materiale, zapraszam i życzę Wam miłego oglądania. No i dobra, pierwsza miejscóweczka. Zaczniemy sobie dzisiaj od takiej małej tantki. Powiem Wam szczerze, że dawno łowiłem na kasta, więc podkręcę trochę hamulec wyrzutowy, co by od razu brody nie zaliczyć. Dawno łowiłem na tą wędkę, więc zobaczymy, czy się zapomniało, czy nie. Pierwszy rzut i zobaczymy, czy coś się zamelduje. Popłukamy trochę o dno. Mała tantka powinna skusić chyba jakiegoś pasiaczka, mi się zdaje. No i tutaj będzie ciężko z tak krótką wędką cokolwiek zrobić, ale potestujemy. Fajne starorzecze. Ostatnio byłem na dosyć dużej rzece, niestety nic się nie działo. Obeszło się ze smakiem. Może już czas na starorzecza. Zobaczymy, co mi się uda złowić przez półtora godziny tak naprawdę, bo tylko tyle czasu dzisiaj mam. Jak coś złowię, na pewno to zobaczycie. Pocieszę się dzisiaj choćby jedną sztuką, bo ostatnie dwa wypady praktycznie na zero. Jakaś tam pojedyncza ryba wpadła, ale nie będę Was męczył jednym okoniem. Bez sensu. <laughs> Na razie tantka, później będziemy kombinować.
Jest, słuchajcie, mam pierwszą rybkę jakąś. Okonek będzie na Twitcha. Nie pokazywałem wam, że zmieniłem. Ty, dobra ryba będzie. Fajny, fajny garbus, zobaczcie. Jaki okoń, słuchajcie. Na Twitcha. Ole kaban. Wcześniej czułem, że mi pukał. No nie, no nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że taką rybę dzisiaj złowię. Się wypiął jeszcze. Ale kabanisko, zobaczcie. Piękna ryba. Coś niesamowitego. Nie spodziewałem się, że dzisiaj taką rybę złowię. Ja, widziałem, że tam troszeczkę coś zbierały z powierzchni i tam ganiały rybki. Więc postanowiłem założyć Twitcha. Miałem dwa brania, takie puknięcia, ale się nic nie wpięło. No ale warto było poczekać, pochlapać. Coś pięknego. Pięknie zebrał. Powiem szczerze, że rzadko zakładam te Twitche, bo jakoś <laughs> nie jestem do nich przekonany do końca. Powiedziałem, że dzisiaj poza schemat trochę wyjdę. Piękna ryba, zobaczcie. No już takich kabaników parę złowić, no to można, nie? Zobaczcie tego konia. Piękna sztuka. Na razie oczywiście ląduje do siaty. Spróbujemy dołowić. Zobaczymy. Może coś się uda dzisiaj chapnąć jeszcze. Nie ukrywam, że jestem wypuszczony ostro. Ostatnio ryby nie dopisywały. A wziąłem takiego Twitcha. Oczywiście z AliExpress. Bardzo często pytacie w ogóle o sprzęt, więc wrzucę Wam w opisie, na co dzisiaj łowię i będziecie mogli sobie ewentualnie poszukać. No super, piękna rybka wpadła, ja łowię dalej, aby jeszcze jakiś tam wpadł. Aj, spadł. Kurde. Nie wiem, czy widzieliście, ale spadł, ale dosłownie zebrał bo Twitcha. Nic poza tym. Dosłownie niewyczuwalne branie. Zmieniłem kolor Twitcha. Zobaczymy, może na innym będzie chciał. O, miałem już branie. Takiego bardziej jasnego. Może to będą chciały. O, jest, zobaczcie. Jest, jest. Zmieniłem kolor i się udało. Zobaczcie, maluszek to maluszek, ale zareagował pięknie. Może kolorek coś pomoże. <laughs> Maluszki! Pan mi dopinguje obok. <laughs> No ale zmieniłem kolor na jasny, no i jest. Zobaczymy, może Twitch dzisiaj zrobi robotę. Taka sztuka. Ląduje na razie do siaty. Zobaczymy, co uda mi się jeszcze złowić. Może dzisiaj dzień Twitcha. Nie obraziłbym się na jakiegoś takiego fajnego kabana, ale nie ma co narzekać. Złowiłem i tak już więcej niż przez ostatnie 2 tygodnie. Tym bardziej, że dzisiaj króciutko będę na rybach. Pocieszę się czymkolwiek.
Jest, słuchajcie, ryba. O, kolejny okonek, słuchajcie. Chyba nie trafił trochę, ale jest. Kurde, co ten Twitch dzisiaj robi? Zobaczcie, trochę nie trafił. No ale mamy kolejną sztukę. Przed chwilą miałem branie. No i siedzi. Kurde, fajna sprawa. Taka sztuka. Na razie ląduje standardowo do siaty. Próbujemy dalej. No, jedno branie, dosłownie po chwili zmiany. Cały czas się przesuwam, bo wyciągnę jedną rybę z miejscówki. I mam wrażenie, że to się cały czas przesuwają te ryby. O, jest, zobaczcie, mam kolejnego. O, fajna ryba będzie. Ale się odpaliły, słuchajcie. Na Twitcha. Tak rzadko sięgam po Twitcha, a tu zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Kolejny rzut po rzucie. Coś niesamowitego. Głośno nie będę krzyczał, bo nie jestem tutaj sam. Ale siateczka coraz ładniej wygląda. Haha. Coś pięknego. Rzucamy dalej. No powiem szczerze, czasami warto cierpliwie poczekać na te ryby, pochodzić, pospacerować, bo naprawdę dzisiaj <laughs> złowiłem więcej niż przez ostatnie 2 tygodnie, albo jak nie więcej. A niedługo się wybieram prawdopodobnie na fajne duże jezioro w moje rodzinne strony. Poszukamy tam szczupaków, ewentualnie pięknych okoni też. Bardziej będę się oczywiście nastawiał na okonie, ale nie pogardzę szczupaczkiem, dawno padły jakieś. Więc spróbujemy dalej. Spróbujemy jeszcze coś dorwać z tamtego miejsca. Na dość płytkiej wodzie stoją te okonki, patrzę, bo łowię na płytszej części tego starorzecza. No i mamy dwie ryby z jednego miejsca. Pięknie, pięknie. Jest. O kurde. Co to jest? Dobra ryba, słuchajcie. <laughs> Piękny okoń. Na dłuższej pauzie wziął. Ale zobaczcie, jakie kabaniki dzisiaj biorą. Słuchajcie, ale okoń. Jo. Na Twitcha. Wszystko idzie na Twitcha dzisiaj. Piękna sprawa. No niesamowity. Później wam je pokażę. Na razie do siaty. Na dłuższej pauzie wziął, więc zrobimy teraz tak, że wrzucę dwa razy dosłownie szarpnę i pauza. Na razie mogę wam pokazać, co jest w siacie. Zobaczcie. Haha. No jak będzie tak dalej, no to coś niesamowitego. Nie spodziewałem się, że dzisiaj w ogóle cokolwiek złowię. Chciałem po prostu pospacerować przy wodzie. A tutaj taka niespodzianka. Ha, czyli warto chodzić. Jest, słuchajcie, kolejny. Znowu zrobiłem dużą pauzę i siedzi. Tym razem średnio trafił, no ale ewidentnie atakują. Mniejszy, to mniejszy, ale fajny. Piękne kolorki, słuchajcie. Jesienne się zaczynają robić. Zobaczcie, kolejny maluszek. Na razie do siaty oczywiście. Przyznam się, że trochę się uczę tego Twitcha. Naprawdę Zbyt często nie sięgam po tą przynętę, no ale jak widać, że chyba warto, co? Z tego starorzecza zawsze na wiosnę piękne ryby wyjeżdżają. Więc na pewno mnie tutaj zobaczycie. Zresztą jak śledzicie mój kanał, to wiecie, że odwiedziłem to miejsce na wiosnę. Ole była ryba! Jak śledzicie mój kanał, oczywiście do czego zachęcam, zostawcie subika, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Na wiosnę tutaj wpadały piękne, piękne garbusy. No niestety nie mogę pobić swojego rekordu. 38 cm okoń. Może w tym roku się uda. Sezon się nie skończył. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jak u Was ryba. Było branie. U mnie ostatnio kiepsko było. Dzisiaj mam taki pierwszy dzień fajniejszej pogody, tak trochę liczę na to, że to je pobudzi. No i chyba się nie przeliczyłem z tego, co widzę. Na razie zostanę w tym miejscu, jak nie, to się będę przesuwał powoli. Jakoś specjalnie szybko nie prowadzę tego Twitcha. Agresywnie podciągam dosłownie i zostawiam go na chwilę. I działa. Kurde, piękna sprawa. Zawsze unikałem tej przynęty. Jakoś nie byłem do niej przekonany. Zawsze jakaś tanta na okonia, gumka, obrotówka, a tutaj taki Twitch. No i suspending tak zwany, po podszarpnięciu zawisa w toni. No i ewidentnie dzisiaj to działa. Próbujemy dalej. Nikt mnie nie sponsoruje, jeśli chodzi o sprzęt z Ali. Po prostu sam dla siebie testuję, bawię się tym. Wam też życzę takiej zabawy, jak ja mam dzisiaj. <laughs> Ale miałem branie przed chwilą z tamtych kapelonów, słuchajcie. Ale coś nie mogło się wpiąć, więc jeszcze chwilę tu postoję. Jak nie, to zmienimy kolor, mam dwa takie. Ale z tego co widzę, to trzeba chyba się zaopatrzyć w większą ilość tych twitchów. Siedzi. Ojejku, ten to malutki będzie w porównaniu do tych, co złowiłem, ale jest. Twitch niewiele mniejszy od okonia. <laughs> Jestem dosłownie tutaj niecałą godzinę, a non stop mi coś puka. Więc ja się bawię dalej, nie będę tracił czasu. No, mam jest okonek. Po dłuższej przerwie coś się skusiło, zobaczcie. Już myślałem, że nic tutaj nie złowię. Miałem zmienić miejsce na troszeczkę głębsze jednak, bo tutaj jestem teraz w takiej najpłytszej części tego zbiorniczka. No i jednak się skusił. Widocznie okienko małe się skończyło. Może zaczęło się kolejne. <laughs> Kolejne do kolekcji. O, dobra ryba, słuchajcie, jak pociągnął pięknie. Ale zebrał.
Fajny okonek będzie. Nie, no jest grubasek piękny. Słuchajcie, ale dzisiaj dadzą mi się pobawić. Piękna ryba, zobaczcie. Ale jak stuknął mocno, zebrał dosłownie przynętę. Delikatnie się zapiął za brodę, zobaczcie. No ale jest, jest. Pięknie uderzył. Do siaty. Jeszcze chwilę tu postoję. No, czyli tak naprawdę wszędzie dzisiaj można złowić. Na taką ilość to nie powiem, że są leniwe. Ale uderzył bardzo, bardzo mocno. Coś niesamowitego. Jest kolejny, słuchajcie. Fajna ryba. O kurde, będzie większy. Większy, większy będzie. A nie, ale zapiął się za bok. Nie trafił. Ale był fajny. O kurde. <laughs> Z tego wszystkiego. Źle rzuciłem wędką, tak jak spinningiem. To nic. No, ewidentnie trafiłem. Dwa okonie pod rząd praktycznie. Co jest? Gdzieś się zahaczyło. Uff, mega dzionek, słuchajcie. Ja jestem mega zadowolony. Tyle okoni dzisiaj złowiłem, że dużo mi czasu nie zostało tak naprawdę. Chociaż w półtora godziny to wszystko ogarnąłem. Co jest? Co tu się wydarzyło, że to nie mogę rzucić? Coś niesamowitego. Ewidentnie dzisiaj dzień okonia. I na jedną przynętę tak naprawdę łowię, tylko Twitcha. No, cały czas mi puka, nie może trafić. Coś niesamowitego. Jest. Słuchajcie, jest kolejny. Kurde, ale brania dzisiaj. Nie są to jakieś mega kabany, no ale powiem szczerze, że też nie są małe. Piękna sprawa. <laughs> Nie wiem, który to już jest, możecie policzyć. Ale naprawdę dzisiaj tyle kontaktów, niesamowite ryby. Dzień okonia. <laughs> Piękna sprawa, zobaczcie, kolejny. Piękny jest. No, jakieś tam wnioski dzisiaj mogę wyciągnąć, że jednak nie stoję jeszcze na jakichś tam głębszych miejscach, a fajne dzisiaj słoneczko dopisało i chcą z płytkiego miejsca, zobaczcie. Na najgłębszym miejscu wcześniej łowiłem, ale branie miałem. Na głębokim miejscu łowiłem nic z tego, a tutaj takie kabaniki małe biorą z płytkiego. A co jest tutaj z tą wędką? Coś mi tutaj rzucanie nie idzie, nie wiem, o co chodzi. Aj, jeszcze mi się plącze. <laughs> A, trudno. Mogę to wybaczyć. Słuchajcie, mega dzionek. Ja jeszcze nie kończę, oczywiście jeszcze parę rzutów wykonam, ale na razie wypuścimy to, co mamy. Muszę wam to pokazać. Zobaczcie. Zobaczcie, ile ryby. Normalnie półtora godziny. Tyle okoni. Pokażę wam kilka, dosłownie.
Największych. Zobaczcie, jaka ryba wpadła. Muszę się posilić tak z jedną ręką. Zobaczcie, jaka ryba wpadła. Oczywiście wszystkie będą wypuszczone. Pierwszy wylatuje największy. Ładnie go spróbuję wam ograć. No coś niesamowitego. Nie spodziewałem się, że taki szybki wypad skończy się takim pięknym połowem. <laughs> Niesamowite. Więc wypuszczamy rybki. Siedzi. <laughs> Jest okonek. I to piękny okoń, słuchajcie. Już wracam praktycznie do auta. Tak jak mówiłem, parę miejscówek jeszcze sobie obłowię. Pierwszy rzut po wypuszczeniu tamtych rybek jest. Zobaczcie. Piękna rybka. Na razie wrzucę jeszcze do siatki na chwilę. Co by nie odprowadził. Parę rzutów jeszcze tu wykonam oczywiście. I zobaczymy, może jeszcze coś się trafi. System jest rozwalony przez Twitcha. Jest. Słuchajcie, mam kolejnego. Kurde. Coś nie ma. <laughs> Jakie piękne okonie. Kolorki mają śliczne, że ta głowa mała. Naprawdę nie wiem, o co chodzi z tym Twitchem. Dzisiaj chyba jest jakiś zaczarowany. Kolejna sztuka, zobaczcie. Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia, co wam powiedzieć, bo ten Twitch jest jakiś dzisiaj zaczarowany chyba. Oddaję chyba tylko dlatego, że rzadko go używam. <laughs> O, miałem rybę. Spadł. Normalnie cały czas jakiś kontakt. Cały czas coś się dzieje. Coś niesamowitego. Piękny dzień. Jednym słowem, nie siedźcie w domu, próbujcie, może i wam się poszczęści. Dzisiaj mam chyba szczęście i to duże. Aż żal odjeżdżać, a wiem, że zaraz muszę. Niestety. No nic. I tak jestem już mega, mega spełniony. Wybawiłem się. Tym bardziej, że odkurzyłem jeszcze kasta. Coś niesamowitego. Kolejny. Kolejny okoń. Masakra. Co za dzień. Kolejna rybka. Dosłownie chwilę mam kilka okoni. Znalazłem dzisiaj po prostu na nie sposób. Przechytrzyłem okonia.
Zobaczcie, <laughs> dołowiłem jeszcze 3. Wypuszczamy. Coś niesamowitego. Piękna ryba. Fajne sztuczki. Ciach. Idę jeszcze zrzucę w takie najgłębsze miejsce. Tutaj spróbuję Twitcha poprowadzić. No i jeśli nic nie złowię, to się pożegnamy. Coś pięknego dzisiaj, słuchajcie. Jestem po prostu pod wrażeniem dzisiejszego połowu. <laughs> Lecimy. No i tyle, słuchajcie, ja już kończę. Szybki wypad po pracy okazał się mega wędkarskim dniem. Tak naprawdę spędziłem tutaj tylko 2 godziny. Niestety nie ma więcej czasu. W sumie ryby też przestały skubać, ale to, co dzisiaj zrobił ten Twitch, to jest coś po prostu niesamowitego. Przynęta, którą tak naprawdę używałem chyba najrzadziej. Muszę ją bardzo przeprosić. Dzisiaj dała mi mega, mega połów. Dziękuję, że jesteście. Jeśli oczywiście materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. No i widzimy się kolejny raz nad wodą. Trzymajcie się, cześć!